Jedziemy na misję, kurwa. Co? E! Ja pamiętam tą misję. Wy nie wiecie, o co chodzi, widzowie. Tu chodzi o to, że ja nie zdążę tym helikopterem zrobić misji. O kurwa! Co to kurwa? Nie denerwuj mnie. Żebym kurwa nie trafił, ty!
Just to keep my mouth from spouting, 'cause they chucked me out of school, 'cause the with the vision in my brain and the music in my veins and the dirty rhythm in my blood.
Co to było, ty? Mnie stać na piwa. Mnie stać dzisiaj na wszystko. To się da zrobić, widzowie! To się da zrobić! Kurwa! Kurwa, prawie! To się da kurwa zrobić, nie poddam się. To nawet bez trenera zrobię. Bo to nie potrzeba. Bo to tylko lecisz, kurwa. Co tam ci kurwa w powietrzu przeszkodzi? Chyba że kurwa gołąb. A ile mam piwa jeszcze? O kurwa, panowie! Panowie, kurwa!
Susanoxys nawija, Golab wleci w smiglo i się spali helikopter.
Panowie i panie! Pizdu! Nie widzieli.
Ja szczam tylko najebany do wyra.
In the house, Washington Beach on a check-in.
No, to niedobrze. Jak ty do wyraz szczosz?
Ocean Beach, they're in the house. Fun Island in the house.
<laughs>
The whole damn city's in Mister Magic's house. Apart from Starfish Island, where the crabs live.
Manip nawija, na środku deptaku szczałeś i małe dziecko przechodziło, ja pierdolę.
Definitely not keeping it moving. The place to be.
To trzeba przepić. Jak myślicie, damy radę? Damy radę! Zdrówko! To ja nie dam rady? Prawdziwi widzowie są szanowani, w moim sercu są zawsze. A hejterzy... Fu! Kurwa, ja muszę się iść odlać. Ta misja to mnie rozpierdoli, nie? I teraz ja powiem wam tak. Jestem teraz bez trenera odpalony. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Taki trzeźwy jeszcze z loble. Sigmaboy nawija, pamiętam miał.
Kurwa, wchodziłem do tej.
Kurwa do... Kurwa nie wierzę, nie? Kurwa nie wierzę, nie? To kurwa nic nie idzie zrobić.
Sigmaboy nawija, Robert, co sądzisz o bezrobotnych streamerkach, to znaczy utrzymankach?
Kurwa to nic nie idzie zrobić! Ja zrobię tą misję.
H sto dwanaście nawija, jak pierdolniesz tego browara do zera, to wysyłam.
Puść ciebie za moderator, wypierdalasz kurwa.
C Z A R N U C H sto dwanaście nawija, przecież chcę wspomóc. Sigmaboy nawija, Robert, czy mógłbyś mieć dziewczynę, która nie chodzi do pracy i ciągle streamuje, a ty byś ją utrzymywał? C E R B R trzysta trzydzieści trzy
To chyba na odwrót. Zdrówko!
K I X E R zero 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 nawija, Robert, trzeba to przepalić i przepić łajdaku. Anetka Czurka nawija, Robercik, czemu strzałeś na ścianę? C E R B R trzysta trzydzieści trzy nawija, Robercie, obejrzymy wspólnie dobranok. K I X E R zero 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 nawija, Robert, opowiedz jakaś ciekawa historia z życia. E S K I M zero N nawija, Robert, kamerka trochę wyżej, bo nie widać twojego pięknego czoła.
No to misję muszę zrobić, ty. Ale to ja na razie nie piję, nie? Bo jestem dosyć dochlany. Dajcie mi się skupić teraz, dobra? Trochę może wytrzeźwieję, ale jak będzie dobrze, to pójdę dokupić, bo mnie stać!
The seats on a hundred degree day.
Susanoxys nawija, hi Adolf Hitler.
No przeleciałem, kurwa!
Jak odbytu nawija, Hitler a Robercik.
Eee! No przeleciałem, kurwa!
E S K I M zero N nawija, dokup Robert, to nie jest gumeczka jeszcze trzeźwy, jak jesteś.
Jebana! Przeleciałem!
Taking it off to this next.
Chyba trzeba wcisnąć jakiś przycisk, żeby to załapało.
Susanoxys nawija, hajlujemy za Adolfa Hitlera.
Kurwa!
E S K I M zero N nawija, jopierdola, ale turbulencja.
Nie przejdę misji, la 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 la, nie przejdę misji, la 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 la.
Jak odbytu nawija, Robercik Zik Heil. Susanoxys nawija.
Już wiem, jak to zrobić, widzowie. Zapierdalam teraz tutaj se i palę piwo, i palę papieroski sobie i wszystkie kurwa dramy wypierdalam. Ja to zrobię! To jest proste. To idzie jak gumeczka!
Lorenzo podkreślenie Salondron. E S K I M zero N, krwiak odbytu nawija. Fanboy podkreślenie z boksa nawija, Robert C E R B R trzysta trzydzieści trzy nawija, Robert, masturbowałeś się kiedyś do ukraińskiego porno.
A, pięknie! Ło!
Srubus nawija, jo nie bydym tego jodym.
Grasz w tę grę od dziesięciu lat, a nie umiesz latać, ty przecwelona mendo.
Jebać was te kurwy.
Robert kurwa weź nie graj jak nie umiesz do chuja.
Ty! Hamuj się trochę, dobra? Cwelu. No i pięknie grę wyjebał. Kurwa!
Ipus nawija, Piankowicz.
Ja nie odpuszczę. Jakieś piwko tu? Przysięgam, teraz widzowie postaram się, żeby tą misję zrobić. Ty, co jest kurwa, ty, halo!
A N O N E dziewiętnaście nawija, Robert Bobert piwsko moła masz trza do sklepu iść, bo zamkna zara i będzie susza jak na Saharze. Jazda po piaku. Napisie.
Ty mi kurwo nie mów, co ja mam robić, ty.
Ja.
Już nie będę odbierał żadnych cweli.
Ale to loto dzwoni, wygrałeś milin kuflowych.
Twoja matka dzwoni, żebym ją w dupę wyruchał. A ja jej nie chcę w dupę wyruchać, bo jest brzydka jak noc. Muszę przed lotem, nie? Jebnąć małego na otrzeźwienie. Żeby to wszystko lepiej leciało, nie? No co jest, kurwa, ty? Kurwa!
Z nawija, no i lądował.
Kurwa!
North. And another one for Mister Sam and the boys and girls downtown. Now let's get back to the non-stop
No przeleciałem, kurwo!
rocking, Mister Magic.
V osiemdziesiąt Sigma Dajubels nawija, Robercie jakoś twoi przodkowie lecieli helikopterami i rozpierdalali polskie bazy lotnicze, a ty łogieśku nie umiesz.
A little bit of flavor from Grandmaster.
Broken glass everywhere. People pissing on the stage, you know they just don't care. I can't take the smell, can't take the noise. Got no money to move out. I, I tried to get away, but I couldn't get far, cause a man with the touch of repossessed
No jest, kurwa!
me.
Widzowie, to co ja z Rykiem gadam, to jest nasza prywatna kurwa sprawa, nikt nie miał tego prawa kurwa słyszeć. A że mi pianka poleciała? Chuj na to wale.
Uważaj, w szafie jest murzyn.
Twój stary najebany.
Roberciku kochany, twój murzyn zapomniał ci wysmarować helikoptera.
Gdzie mam lecieć ty? Już cię zgubiłem. Kurwa!
Ej, bo ci paliwa braknie, weź stanij na Orlenie. Robercik, wysłałem ci dwadzieścia blik.
Prawie! Prawie kurwa! Pizdu! Nie, to trzeba piwo wypić. Zdrówko! Jak myślicie, teraz nam się uda? No, dziesięć sekund nam zabrakło, no mo może pięć. No kurwa! No kurwa!
Srubus nawija, uda się zeżygać. Adik nawija, zdrowko uda się.
Tu, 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 tu i tu. Dobry patent, widzowie? Patrzcie, widzowie. Polecimy tu, później tu, tu,
Srubus nawija, jeszcze łyczka przed lotem.
tu, tu, no i tu. Pięknie! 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 Kurwa!
Robercie, to wytłumacz.
Kurwa!
Debilu jebany!
Dlaczego nie potrafisz przejść misji na trainerze?
Ej kurwa.
Srubus nawija, brak paliwa. Robercik kurwa w tym trainerze masz airbrake, użyj kurwa tego.
Co to jest za break?
B L A Q U dwa nawija, niby z ciebie pilot myśliwca, a się rozpierdalasz helikopterem o budynek.
Jaki break?
Wojt...
Jaki break? Gdzie? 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 Kurwo! Nie się, ja się ciebie pytam, kurwo, gdzie?
Nie ma tego, on cię w chuja robi.
Musi być. Musi być, kurwa! No i co? I mamy to, kurwa! Widzicie?
Pod F masz szybsze latanie. B L A Q U dwa nawija, pod F jest turbo.
Parę sekund mi brakło, cwelu.
Robson, możesz żyć bez alkoholu.
Mogę, ale nie muszę. Kurwa! No nie przejdę tego!
A N O N E dziewiętnaście nawija, a co to za życie bez alkoholu?
No kurwa, przeleciałem!
Martini nawija, to trzeba przepić i przepalić.
Przeleciałem, kurwa! Przeleciałem przez tą kurwę! Jak mam to przelecieć? O. Ja to troszkę wyżej! Aha!
E B E B nawija, nie klam Robert, nie przeleciałeś.
Ja już wiem, widzowie. Wszystkich was rozpierdolę.
A N O N E dziewiętnaście nawija, pod F szybciej lecisz.
Podę! Pizda!
Chuj, jakbyś kliknął to F.
No i co dalej? To powinno się skończyć! A nadal lecę!
Recesywny nawija, paliwa ci braknie zaraz.
Kurwa!
Robert, nie przejdziesz tego, dopóki się nie napijesz, to jest klatwa.
Pizdę, kurwo, zamknij, bo cię zbanuję, kurwo. I pierdalaj, cwelu. Klątwa to jest twoja stara. W oryginalnym G T A Vice City to ja bym to przeszedł za pierwszym razem, ale że to jest sterowanie z G T A cztery, ta fizyka, to tak buja mnie, kurwa, na boki, no i ja nie mogę.
Święty Krzysztof, patron pilotów hugokopterów, macie w opiece.
Chyba w chlaniu. Zdrówko! Do oporu, tak długo aż, kurwa. Nie no, wcześniej, kurwa, to tylko dwie sekundy mi brakło. Eee, eee. Kurwo!
Sadazdestsa nawija, witam Robercie królu Turka, bossie mafii turkowskiej, co gwałci gejów. Zezor nawija, przejdzie, przejdzie się nie martw.
Kurwa, no przecież to kurwa!
Z U O A siedemset czterdzieści trzy nawija, Robercie, musisz się napik, żeby przejść ta misję. A X C V B jeden nawija, już pół baku paliwa spaliłeś.
A, ja wiem, o co tu chodzi. No przecież przeleciałem, kurwa! Przeleciałem, kurwa!
Martini nawija, a czego pan się tak denerwuje? Panie Roberciku? Dlaczego nie umiesz trafić w dziursko robi?
Ja bym to zrobił. Tylko że ja trafiam w środek, a to nie można w środek. To trzeba mniej więcej tak, o, patrzcie, widzowie, tyk.
Sadazdestsa nawija, Robert kurwa, ty nawet latać nie umiesz po pijaku. Jeśli Robert pianki nie wypuści, to mu się stary do rompera spójrz.
To teraz tak, wypijemy sobie i lecimy.
Bo to nie jest możliwością, kurwa. Że ja tu, kurwa, lecę se, kurwa. No bo jest utrudnione. Latanie w tej grze to jest moją zmorą, kurwa.
Psa siekiera, głowa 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 psa.
Ty! No zobacz, co on robi, ty!
Patryk Sigma nawija, głowa psa siekiera.
Ostatnia próba. Dobra, jebać cię! Jebać cię, kurwa! Jebać! Jebać!